Spojrzenie na Zachód. Zapraszamy na kolejny odcinek podcastów Instytutu Zachodniego.
Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastów Instytutu Zachodniego. Ja nazywam się Małgorzata Bukiel i mam dzisiaj przyjemność gościć pana Andrzeja Zaleskiego, syna profesor Marii Kiełczewskiej-Zalewskiej. Spotykamy się, pretekstem do naszego dzisiejszego spotkania jest 80. rocznica powstania Instytutu Zachodniego, którą wykorzystaliśmy jako pewien pretekst do przypomnienia sylwetek osób, które ten instytut zakładały, budowały, ale też które go później rozwijały. Wśród tych osób niewiele jest kobiet i niewiele jest też kobiet, które odegrały tak istotny wpływ na instytut i na badania prowadzone przez instytut. Dlatego tym bardziej się cieszę, że dziś możemy Państwu przybliżyć może nie samą sylwetkę, ale przynajmniej to zainteresowanie ziemiami zachodnimi pani profesor Marii Kiełczewskiej-Zalewskiej, która od początku istnienia Instytutu była zastępczynią dyrektora Zygmunta Wojciechowskiego, była jednym z członków założycieli, ale także kierowniczką jednego z zamiejscowych oddziałów Instytutu. Związana była, oprócz Poznania, związana była bardzo silnie z Toruniem, ale przede wszystkim z Warszawą. I dziś, korzystając z okazji, że mogę porozmawiać z panem Andrzejem Zalewskim, który podzieli się z nami wspomnieniami o swojej mamie, czy też o takim może mniej oficjalnym, mniej wynikającym z dokumentów jej zaangażowaniu w tę pracę. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Maria Kiełczewska-Zaleska przywoływana jest najczęściej w kontekście pierwszej pracy, którą Instytut Zachodni wydał zaraz po wojnie. Była to praca o granicy na Odrze i Nysie. Jedna z pierwszych głównych i też w pewien sposób wyznaczających kierunek działania Instytutu. No ale wszyscy wiemy, że praca ta nie jest efektem krótkich badań czy krótkich prac samej pani profesor. I tak naprawdę jej zainteresowania granicą na Odrze i Nysie zaczęły się dużo wcześniej. Już myślę, że w latach 20., 30. Czy coś na ten temat mama wspominała, czy pani profesor wspominała ten okres, co ją skłoniło, czy może jak te pierwsze badania, pierwsze zainteresowania wyglądały?
Proszę Państwa, no, ja powiem tak, przede wszystkim mama wywodzi się z rodziny z Wielkopolski. I urodziła się w Środzie Wielkopolskiej. Do szkoły chodziła przecież w zaborze pruskim. Jej językiem szkolnym to był język niemiecki. I myślę, że już wtedy pojawiły się u niej te myśli związane z walką o polskość tych ziem, o polskość właśnie zarówno Poznania, ale także Wielkopolski i pojawiły się te myśli, że należy tą polskość wzmacniać. Ta rodzina Kiełczewskich miała tutaj duże tradycje, wywodzi się właściwie jeszcze od Rocha z Kiełczewa, więc były wszelkie, można powiedzieć, rodzinne tradycje, żeby o tym myśleć. I tak podejrzewam, że właśnie ta myśl o polskości i o rozwoju tych ziem już w ramach państwa polskiego skłoniła ją do tego, żeby zająć się geografią. Mama skończyła studia geograficzne na Uniwersytecie Poznańskim i po krótkiej pracy czy w liceum, czy w gimnazjum w Poznaniu, później podjęła pracę w Katedrze Geografii Uniwersytetu Poznańskiego u profesora Stanisława Pawłowskiego. Związana była i związała się z ludźmi generalnie szeroko rozumianego Stronnictwa Narodowego i w jakiś sposób ta kwestia właśnie przyszłości tych ziem wpłynęła też na temat, którym ona się zajmowała, bo jej podstawową pracą naukową i całą działalnością później zawodową w przyszłości to była związana z geografią osadnictwa, czyli geografią związaną z kształtem wsi, kształtem tych podstawowych jednostek administracyjnych, małych miasteczek i szukała tutaj tych polskich korzeni. Te prace i te myśli już pojawiły się u niej w latach 30. XX wieku, w tym, że wtedy nawiązała już kontakt z profesorem Zygmuntem Wojciechowskim. Wiem, że w tym środowisku już też współpracowała z profesorem Lew-Sławińskim. Profesor Wojciechowski zajmował się historią tych ziem, profesor Lew-Sławiński językoznawstwem. Natomiast mama weszła w te struktury geograficzne i No, to było jej podstawowa działalność.
Którą kontynuowała także w późniejszym okresie. Była jedną z czołowych geografek, które zajmowały się tym zagadnieniem ziem zachodnich i północnych. I podobnie zresztą jak przedstawiciele polskiej myśli zachodniej działający w Poznaniu po wybuchu wojny nie zaprzestała tych prac. Wiemy, że kontynuowała je, nie mogła ich kontynuować w Poznaniu, ale wiemy, że w trakcie wojny także kontynuowała je i czy być może jakieś wspomnienia związane z wojną, czy związane z kontynuacją prac w trakcie wojny mógłby Pan nam przekazać, które zostawiła po sobie?
Tak, no więc przede wszystkim mama już 1 stycznia 1940 roku znalazła się w Warszawie. Zamieszkała przy ulicy Alei Niepodległości 169, to jest na Mokotowie, i rozpoczęła pracę w Szkole Głównej Handlowej, w szkole, która w dalszym ciągu funkcjonowała. I tam w tej szkole powstały jej podstawowe takie prace właśnie, czyli Odra Nysa, najlepsza granica Polski, co napisała wspólnie z profesorem Andrzejem Grodkiem, jak również jej podstawowa praca o podstawach geograficznych Polski. Wspominała, że praca to były lata 42, 41, 42, 43, do Powstania Warszawskiego, czyli do sierpnia 1944 roku. Te prace, no, można powiedzieć, w podziemiach tejże szkoły, ale prowadziła, jak pisze, dosyć, dosyć owocnie. Tu miała dostęp do biblioteki, te biblioteki były czynne, mogła korzystać z różnego typu książek. No oczywiście całkowicie w pełnej konspiracji, ale te prace prowadziła. No z takich, można powiedzieć, pewnego rodzaju no też wspomnień to było to, że działała dosyć aktywnie także w strukturach podziemnych, w strukturach politycznych, bo była członkiem organizacji Ojczyzna oraz była w jej mieszkaniu 22 czerwca 1941 roku zostało zawiązane Studium Zachodnie, które potem właściwie przekształciło się w Instytut Zachodni. Także tutaj była taka symboliczna data, czyli to był dzień uderzenia Hitlera na Związek Radziecki. To jej działalność się skończyła w momencie wybuchu powstania. Powstanie przeżyła w Warszawie. No, jej mieszkanie, jej dom został zbombardowany.
Jej nie było w tym czasie. Jak przyszła, to zobaczyła tylko ze swojego mieszkania pozostała sterta gruzów. A na czele tych gruzów stał porcelanowy słonik. W związku z tym ten słonik jak dotychczas i cały czas jest moją taką relikwią i pamiątką z dawnych lat mojej mamy. Po powstaniu przeszła przez obóz w Pruszkowie, jak wszyscy warszawiacy, i następnie trafiła do Milanówka, gdzie już w kontakcie z profesorem Wojciechowskim włączyła się w organizację Instytutu Zachodniego.
Tak, i w grudniu 1944 roku zawiązał się, czy został powołany Instytut Zachodni właśnie po upadku powstania, po zebraniu się przedstawicieli Polskiej Myśli Zachodniej pod kierunkiem Wojciechowskiego w Milanówku. Instytut ten oczywiście rozpoczął już wtedy działalność, ale tak naprawdę w lutym 1945 roku dopiero ujawnił się przed rządem w Lublinie i wtedy zaczął tą działalność oficjalną. A pani profesor Maria Kiełczewska-Zaleska jako członkini założycielka, ale także właśnie zastępczyni Wojciechowskiego w tym instytucie wywarła też dość duży wpływ na jego dalszą działalność. O to jednak nie będę pana pytać, a zapytam może bardziej o pana osobiste wspomnienie, dlatego że oprócz tego, że instytut był instytucją i miejscem pracy dla wielu osób tutaj w Poznaniu, ale też w oddziałach instytutu w różnych miastach, to także te relacje zawiązane przed i w trakcie wojny, to środowisko ojczyzny utrzymywało po wojnie i te kontakty oficjalne łączyły się z tymi towarzyskimi, rodzinnymi nawet i wiem też, że pan jako dziecko w tych kontaktach, relacjach uczestniczył. Czy mógłby pan coś właśnie na ten temat nam powiedzieć, jak wyglądało to od takiej mniej oficjalnej strony?
Tak, ale jeszcze trzeba <clears throat> wspomnieć, że moja mama, zresztą tak samo pan profesor Zygmunt Wojciechowski, należeli do ścisłego kierownictwa organizacji Ojczyzna. To była organizacja, która popierała w pełni rząd londyński. To była organizacja o charakterze chrześcijańsko-demokratycznym, ale organizacja, która, no, można powiedzieć, należała do struktur obozu londyńskiego. Żeby mógł powstać Instytut Zachodni, być zatwierdzony decyzją już nowych władz w Lublinie, czyli ówczesnego premiera Osóbki Morawskiego, ta organizacja musiała się ujawnić i musiała podjąć decyzję o przejściu z obozu londyńskiego do już obozu lubelskiego, czyli nawiązać kontakt tutaj z komunistami. To była decyzja dosyć trudna, dramatyczna. Ja się mamy spytałem, jak to się stało, że tacy prominentni działacze Stronnictwa Narodowego, bo w sumie to przecież z tego środowiska to oni wszyscy się wywodzili, że na taki krok żeście się zdecydowali. Odpowiedź mamy była jednoznaczna, bo dla nas naczelnym celem działalności całej wojny to było to, aby granice polsko-niemieckie były na Odrze i Nysie Łużyckiej. I żeby to osiągnąć, w każdym razie się przyczynić do tego w jak najmniejszym stopniu, byliśmy gotowi pójść na współpracę z samym diabłem, no co zresztą uczynili. I dla mnie to była taka lekcja patriotyzmu, że patriotyzm polega na tym, aby ratować dla ojczyzny w każdych warunkach, a nie tylko z honorem, ale ginąć. I to zresztą się później przejawiło także w całej działalności powojennej, mianowicie no, Instytut Zachodni, prawda, tutaj z tego co ja pamiętam, to myśmy mieszkali przede wszystkim w Warszawie, bo tam był ten oddział Instytutu Zachodniego. Do Instytutu do Warszawy często przyjeżdżał profesor Zygmunt Wojciechowski jako dyrektor Instytutu. Poza tym Instytut miał jeszcze wtedy w dyspozycji zamek w Osiecznej, w której, no, z tego co ja bywałem, to tyle pamiętam, że zamek był położony nad jeziorem i to był mój pierwszy kontakt z wodą, z kajakiem, z możliwością przeżycia przygód, więc to było dla mnie takim bardzo silnym przeżyciem jako dla dzieciaka, który, prawda, mógł z tego wszystkiego korzystać. I te kontakty ludzi ojczyzny po wojnie były utrzymane. No, część ludzi ojczyzny weszła w struktury już nowej władzy, weszła w Ministerstwie Ziem Odzyskanych, ale w relacjach osobistych się spotykali. To był taki krąg rodzinno-osobisty, który praktycznie funkcjonował całe życie tych ludzi, aż do końca lat 70. Moja mama zmarła w 1980 roku, więc przez ten cały okres te relacje były bardzo bliskie. Wyglądało to w ten sposób, że ci członkowie naszej rodziny, członkowie tej szeroko rozumianej rodziny ludzi ojczyzny spotykali się przy stole, dyskutowali na wszystkie bieżące tematy polityczne, krajowe i zagraniczne, a młodzież, czyli dzieci i młodzież, to między innymi ja siedzieliśmy pod ścianami i słuchaliśmy. Nie wolno się było odezwać. Dzieci i ryby głosu nie mają, ale żeśmy to chłonęli. Chłonęliśmy, prawda, wszystko to, co oni mówili. To w jakiś sposób zostało nam na całe życie, że właśnie działalność taka pro publica, bo ona jest istotna. Z tym, że chciałbym też bardzo to jasno i jednoznacznie podkreślić, że zarówno działalność ojczyzny, co wynika z ich dokumentów, ale także z tego, co ja słyszałem, to oni reprezentowali ten pogląd chrześcijańsko-demokratyczny zdecydowanie. Absolutnie odcinali się od nacjonalizmu w jakikolwiek sposób, już nie mówiąc o jeszcze bardziej skrajnych obiekcjach. Dla nich wolność osoby ludzkiej i wolność wyrażania swoich poglądów, działalności gospodarczej to była rzeczą nadrzędną, jak również pojęcie narodu. Członkiem narodu polskiego może być każdy, kto wyznawał właśnie podmiotowość osoby ludzkiej i jej możliwość bezpośredniego decydowania o własnym losie, bez jakiejkolwiek przymusu. Jak również właśnie z tego wynikała kwestia także podmiotowości w zakresie praw demokratycznych, praw człowieka, że to i odpowiedzialności za to wszystko, to była ta podstawa tej całej spuścizny, którą moja mama w pewnym sensie mi przekazała.
Tak, ojczyzna niewątpliwie była takim protoplastą Instytutu Zachodniego. Wiele idei, czy wiele osób też zaangażowanych w środowisko ojczyzny później te struktury Instytutu tworzyło, co po 1945 roku nie było być może tak mocno eksponowane ze względu na sytuację polityczną, ale też w późniejszym okresie Instytut zwrócił się do tego dziedzictwa, też powstały u nas prace przywołujące tych ludzi i tamten czas, który myślę, że także z perspektywy 80. rocznicy powstania Instytutu jest dla nas bardzo, bardzo ważny. Bardzo dziękuję Panu za tą dzisiejszą rozmowę, za przywołanie kilku wspomnień związanych dla nas z historią Instytutu, a dla Pana z historią rodzinną. Także bardzo serdecznie dziękuję. A Państwa zapraszam na kolejne odcinki podcastów Instytutu Zachodniego.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie i naprawdę to, że mogłem powiedzieć parę słów o mojej mamie, jest to dla mnie bardzo ważne i naprawdę jestem bardzo wzruszony. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Spojrzenie na Zachód. Podcasty Instytutu Zachodniego.
Podcasty Instytutu Zachodniego dostępne są na platformach Spotify, SoundCloud i Apple Podcasts oraz na portalu YouTube. Zapraszamy do subskrypcji. Dzięki niej będą Państwo na bieżąco z wszystkimi naszymi nagraniami.
Do usłyszenia.